Witajcie w czwartym odcinku Zagrajmy w moviestarplanet. Jest ze mną.
Cześć, jestem Marta.
Tak. I jest, y, jest, to jest mój już trzeci odcinek dzisiaj, ale stwierdziliśmy, że jednak zrobimy dzisiaj trochę odcinków, żebyśmy nie musiały później kolejnych robić, więc tak. Yy, więc chciałam, yy, to co teraz robimy?
Hem, hem, nie wiem.
Ja, ja napiszę, że nagrywam.
A ja napiszę...
Nagrywam. To powie hej YouTube. No i tak. Hej. No i tak. Eee, no dobra. Więc e, idzie, chodź teraz pójdziemy na chwilę na zakupy.
Czekaj.
Ja cię zaproszę. Muszę cię najpierw znaleźć.
No, jak ja to napisałam.
Czekaj. Gdzie ty?
No dawaj.
Już cię zapraszam. Okej, zaprosiłam cię. Czekaj, ktoś do mnie napisał i... Yy, tak. Więc tak. Pozdrawiam Kinga, yy, V I P, Kasa. Bo... Pozdrawiam Boscha i tak.
Czyli nie.
Patrz, upodabniam się do ciebie. Okej. Okay. To tak.
Co to za filmik u ciebie leci?
U mnie nie leci nic. Nie, u mnie nic nie leci.
Dobrze.
Yy, tak. Więc ja idę się przebrać.
Zobacz.
Fajny.
Dobrze, dobrze. Co teraz robimy?
Yy, yy, czekaj, yy, napiszę.
Okej. Okej. Dobra, to chodź do mnie do pokoju i tam będziemy tańczyć czy coś. I no, będę. Okej. To chodź do mnie i pójdziemy sobie.
Ile masz kasy?
Yy, sto trzydzieści cztery.
A ja mam dwieście siedemnaście.
No.
A i prosimy, żebyście nie pisali takich głupich komentarzy, że nie umiemy nagrywać.
Tak, i to trzeba powiedzieć na początek, tak. Więc chciałam powiedzieć, że
Ja chcę powiedzieć, że Deka pięć dwa dwa nie umie tańczyć.
wiesz co, umie. No dobra. I że chciałam też powiedzieć, że będzie, że miały, ja miałam kręcić filmy co trzy dni, jednak to się zmieni. Yy, będę nagrywała z Martą, to będzie częściej, a może albo z czasem z innym, kimś innym, jeśli się stanie. I tak, yy, właśnie miałam się zapytać, Ma- Marta, bo ty, bo pamiętasz, gdzie mu, no bo jak ten, będzie, jeszcze mia- zapomniałam powiedzieć Marcie, że mówiłam w pierwszym odcinku, że będę, będę organizowała konkursy w stylu takim, że z kim, że będę z kimś nagrywać na YouTube. No, no, no i e, chciałam się ciebie zapytać, czy ty też będziesz organizowała takie konkursy?
No nie wiem. Pierw tak, yy, bym musiała napisać to na moviestarplanet i żeby ktoś się zgłosił, żeby ktoś napisał swojego Skype'a i będę tak losowała.
Tak, i ja jeszcze założę oczywiście Facebooka z moim kontem D G pięć dwa dwa, żebyście mnie tam mogli zapraszać, będę tam was informować o czymś tam.
I będę losowała, z kim będę.
Idę zobaczyć na forum, idziesz?
Forum.
Nie.
Czekaj, bo ja chyba z M S P wyszłam. A nie, dobra.
To ja napiszę, że nowy temat, ym, napiszę ym, nagrywam na YouTube. Pisz wiadomość. Yy, tak o, zaczynam na, na YouTube.
No dobra, i to będzie jakieś... O, gry. Nie, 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 nie. To będzie filmy i... Dobra, stworzyłam nowy. Dobra. Okej.
Nagrywam na YouTube.
No. Zostało nam już trzy minuty. Tak. I bardzo bym była wdzięczna, jakbyście dawali prezenty. Tak jakbyście chcieli, obojętnie jakie mogą to być, jakieś rzeczy, które nie chcecie. I tak, pozdrawiam Sul Sul jeden dwa trzy cztery cztery dwa jeden, która dała mi tą koszulę czarną i te włosy z listy życzeń. Pozdrawiam Lola jeden dwa trzy cztery trzy sześć, która dała mi tą sukienkę. Żeby nie było. Okej.
Ten twój sul sul nie istnieje.
Istnieje, tylko muszę ci powiedzieć, jak się nazywa. Dobra.
To napisz mi na Skype.
Teraz. Więc po, jeszcze raz pozdrawiam Madzików. Madzików Liv jeden zero sto jeden, Lizę sto siedem. A ty jeszcze coś kogoś chcesz pozdrowić?
Ja chcę pozdrowić Cylapol, Kitka jeden, dwa, trzy, cztery, sześć i i ks, ach, Księżna trzy, jeden, dwa.
Okej, chciałam taką jeszcze informację, że prawdopodobnie jutro y, będę miała V I P a. I to na tydzień, dlatego prawdopodobnie ben, też będzie filmik z Martą, jeśli Marta oczywiście się zgodzi. I nagramy na moim kanale i na, i na jej.
Poczekaj, bo postaram się, bo jutro, dzisiaj mnie nie było w szkole, więc będę musiała jutro przepisać sobie lekcję.
Mi też dzisiaj. Ja będę musiała się pouczyć do matematyki.
To której tak dokładnie będziemy nagrywać?
szesnasta.
szesnasta spróbuję.
szesnasta albo piętnasta, zależy. No dobra, to ja, i my już kończymy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!
Pa.